Bardzo się cieszę, że mogę przywitać dzisiaj w Warszawie mojego i naszego przyjaciela. Pan premier Petteri Orpo jest bardzo sprawdzonym, niezwykle lojalnym wobec europejskich interesów relacji polsko-fińskich politykiem. Jestem naprawdę szczęśliwy, że mogliśmy dzisiaj porozmawiać. Jesteśmy w stałym kontakcie. Mamy wyłącznie wspólne interesy i niestety też wspólne problemy do rozwiązania. I nasze spotkanie dzisiejsze potwierdziło obustronną gotowość do ciężkiej, bardzo intensywnej pracy na wielu szczeblach, i europejskim, i bilateralnym, pomiędzy firmami, pomiędzy środowiskami, przede wszystkim na rzecz zwiększenia bezpieczeństwa Finlandii, Polski, całego regionu i Europy. Nic dziwnego, że naszymi głównymi tematami to właśnie bezpieczeństwo w wielu wymiarach. Zaczęliśmy nasze spotkanie przede wszystkim od wymiany informacji i doświadczeń na temat sytuacji na naszych granicach. Mamy do czynienia z podobnymi problemami. Nielegalna i organizowana przez państwa z nami sąsiadujące migracja to jest problem i Finlandii, i Polski. Mamy i Finlandia, i Polska bardzo długie granice z Rosją, w naszym przypadku także z Białorusią. Jesteśmy w jakimś sensie państwami frontowymi w tej konfrontacji ze zorganizowaną przez Moskwę i Mińsk nielegalną migracją. Finlandia i Polska są gotowe do współpracy na rzecz ogólnoeuropejskiej, twardej polityki wobec nielegalnej migracji. Oba państwa zdecydowały się na wzmocnienie granicy zewnętrznej, także poprzez budowę odpowiednich instalacji. Wymieniliśmy tutaj uwagi na temat także możliwości wymiany doświadczeń. Ja chcę poinformować, że kilkadziesiąt godzin temu wspólnie z ministrem spraw wewnętrznych ustaliliśmy Podjęliśmy decyzję o szybkiej modernizacji naszej zapory granicznej z Białorusią. Przeznaczymy na to adekwatne środki. Chcemy koordynować razem z Finlandią pracę na granicach, ponieważ szczelne granice z Rosją i Białorusią to muszą być szczelne, jeśli naprawdę mają być szczelne, to musimy wziąć za to wspólną odpowiedzialność Finlandia, Polska, ale także kraje bałtyckie. Nie może być tutaj słabych ogniw w tym łańcuchu. Jesteśmy gotowi, Polska i Finlandia, także wesprzeć i współpracować z innymi partnerami, tak aby granica na wschodzie była rzeczywiście skutecznie kontrolowana. Jesteśmy także zainteresowani reformą prawa azylowego w związku z tym, że dzisiejsze środowisko prawne w Unii Europejskiej jest nieadekwatne do zagrożeń, jakie wytworzyła polityka Rosji i Białorusi w tej kwestii. Mamy wspólny problem do rozwiązania, jakim jest straty, jakie ponoszą nasze regiony przygraniczne. Potrzebna będzie tutaj także europejskie zaangażowanie. Zarówno przygraniczne z Rosją tereny Finlandii poniosły duże straty gospodarcze, między innymi związane z turystyką. Mamy dokładnie ten sam problem w Polsce. Zarówno, no właściwie cała granica północna i wschodnia Polski. To są tereny, które bardzo dużo straciły w związku z polityką rosyjską, białoruską i wojną w Ukrainie przede wszystkim. Dlatego będziemy wspólnie z Finlandią działali na rzecz zaangażowania także środków europejskich we wsparcie regionów poszkodowanych bezpośrednio i pośrednio przez agresywną politykę naszych wschodnich sąsiadów wobec nas. Rozmawialiśmy także o potrzebie wzmocnienia współpracy fińsko-polskiej bilateralnie i w Europie na rzecz zwiększenia możliwości produkcyjnych naszych przemysłów obronnych. My mamy dobrą i długą tradycję współpracy z Finlandią jako Polska, jeśli chodzi o wspólne przedsięwzięcia. Tu Patria, Rosomak są takimi sztandarowymi przykładami, jak można dobrze współpracować i bardzo efektywnie. Finlandia i Polska mają absolutne przekonanie, że dzisiaj cała Europa musi zwiększyć i to wielokrotnie nakłady i wysiłki na rzecz odbudowy przemysłu obronnego. Finlandia i Polska są gotowe, żeby w tym bardzo aktywnie uczestniczyć. I mówimy tutaj o radykalnym wzroście Jeśli chodzi o nakłady i działania w skali europejskiej, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Europa, Finlandia i Polska muszą być przygotowane także na te najgorsze scenariusze. Jesteśmy świadomi, że Europa musi być w stanie mobilizować swoje siły i środki tak, aby nie czuć się zastraszoną przez militarną potęgę Rosji. To jest absolutna potrzeba i będziemy tutaj współpracować. Bardzo dziękuję także, panie premierze, za gotowość do współpracy w budowie najnowocześniejszej. Finlandia cieszy się taką reputacją, uzasadnioną reputacją obrony cywilnej. My zaczynamy po paru latach pewnych, powiedziałbym, zaniechań. Bardzo chcielibyśmy unowocześnić i odbudować wszystkie możliwości związane z obroną cywilną. To jest i infrastruktura, treningi, szkolenia, procedury. I bardzo dziękuję za tę gotowość do współpracy, kooperacji i pomocy ze strony Finlandii, tak abyśmy możliwie szybko nadgonili stracony czas w tej kwestii. Dziękuję także za zrozumienie. Poinformowałem pana premiera o sytuacji w polskim rolnictwie i na granicy polsko-ukraińskiej. To, że oba kraje są bardzo zaangażowane w pomoc Ukrainie, bardzo. Jesteśmy naprawdę wzorowymi przykładami, jak pomagać Ukrainie w czasie wojny i równocześnie zdajemy sobie sprawę, że wojna nie może stać się powodem jakichś takich drastycznych strat czy szkód, jakie ponosi dzisiaj polskie rolnictwo. Dziękuję za zrozumienie. Będziemy musieli podejmować tu w kraju decyzje na rzecz ochrony polskiego rolnictwa wobec nierównej konkurencji z produktami rolnymi płynącymi zza wschodniej granicy, głównie z Ukrainy. I będę tutaj interweniował na poziomie europejskim. Dziękuję bardzo za zrozumienie naszej sytuacji, panie premierze. To nie jest łatwe dla Polski, która się tak bardzo zaangażowała w pomoc Ukrainie. To nie jest łatwa sytuacja. Z całą pewnością musimy tutaj, mamy prawo oczekiwać od naszych partnerów europejskich, od Unii Europejskiej jako całości, zwiększenia zakresu pomocy i ochrony europejskiego rolnictwa, w tym przede wszystkim polskiego rolnictwa. I ja będę tutaj bardzo konsekwentny. Jeszcze raz dziękuję za to spotkanie. Będziemy jeszcze rozmawiali w szerszym formacie. Chcę też Państwu powiedzieć, że dzięki inicjatywie pana premiera Polska stała się stałym uczestnikiem formatu który działa w Brukseli bardzo efektywnie, w którym aktywna jest Finlandia, Szwecja, Irlandia i państwa bałtyckie. Dziękuję za to zaproszenie, za twoją inicjatywę, drogi przyjacielu. Na pewno skutecznie wykorzystamy ten format na rzecz prezentowania naszych interesów i naszych problemów na forum całej Unii. Dziękuję za zaufanie w tej kwestii.
Representatives of media, dear Prime Minister Tusk, dear Donald.
Drodzy przedstawiciele prasy, drogi premierze, drogi Donaldzie.
It is an honor to be here in Warsaw with you, and thank you very much for having me here.
To zaszczyt gościć w Warszawie, stawać przed państwem. Bardzo dziękuję za zaproszenie i za przyjęcie, panie premierze.
We had excellent discussions on many issues, as you described, and it's great to see how like-minded we are.
Nasze dzisiejsze dyskusje na temat wielu różnych tematów przebiegły znakomicie, tak jak pan premier opisał.
And we are also good allies, and Poland is important partner for Finland in NATO, in EU, regionally and bilaterally.
Myślimy w tym samym kierunku, jesteśmy sojusznikami dla Finlandii. Polska jest ważnym partnerem w NATO, w Unii Europejskiej, regionalnie i dwustronnie.
Finnish-Polish relationship is close, and I am looking forward to even deepen it.
Nasze relacje są bliskie, chciałbym je jeszcze bardziej pogłębić.
We have had an excellent cooperation together in the European Council meetings and before that also in the EPP.
Dotychczas współpracowało nam się bardzo dobrze w ramach Rady Europejskiej, a także w ramach Europejskiej Partii Ludowej.
The relations between our countries go even further back.
Stosunki między naszymi krajami sięgają znacznie bardziej wstecz.
The daughter of the King of Poland, Katarina Jagiellonian, lived and reigned in my hometown of Turku in the late 16th century.
Katarzynka Jagiellonka, córka polskiego króla, mieszkała i żyła w moim rodzinnym domu w Turku pod koniec XVI wieku.
She was married to the Duke of Finland, Johan, first King of Sweden, and they moved to the Turku Castle.
Wyszła za Johana, hrabiego Finlandii. Najpierw zamieszkała w Szwecji, a później przeprowadziła się do Turku.
The aim of the marriage was political, to form an alliance against Russia.
Celem tego mariażu było stworzenie aliansu przeciwko Rosji.
Aspirations. They arrived to Turku in 1562 and set up a house there as Duke and Duchess of Finland.
Małżeństwo przybyło do Turku w 1562 roku i stworzyło dwór,
The Turku Castle Museum still has a display, Finland's first fork, which Catherine brought with her.
który promieniował na okolice. W tej chwili również w tym zamku mamy
Thank you very much for that.
wystawę, na której możemy zobaczyć pierwszy widelec, który przywiozła ze sobą do Turku właśnie Katarzyna Jagiellonka.
Back from history to the present. Today we have already discussed the security situation, Russia, Ukraine.
Chciałbym to zaznaczyć. A teraz przechodzę do teraźniejszości. Kwestia bezpieczeństwa, kwestia Rosji i Ukrainy.
We also discussed the EU external border, which we both share.
Omawialiśmy również kwestię granic zewnętrznych Unii Europejskiej, które należy chronić.
As we know, security landscape in Europe has changed dramatically.
Wiemy, że krajobraz bezpieczeństwa w Europie dramatycznie się zmienił.
The situation is critical and decision must be made for the sake of Europe's security.
Sytuacja jest krytyczna i niezbędne jest podjęcie następnych kroków dla bezpieczeństwa Unii Europejskiej.
Our common goal is to continue our support to Ukraine as long as needed.
Będziemy stale i cały czas wspierać, tak długo jak trzeba, Ukrainę.
Putin's goals have not changed.
Te cele Putina się nie zmieniły.
We Europeans need to bear a stronger responsibility of our own security.
My, Europejczycy, powinniśmy ponosić większą odpowiedzialność za własne bezpieczeństwo.
I believe we, as the countries closer to Russia, do understand this very well.
Uważam, że my, jako kraje leżące blisko Rosji, dokładnie to wiemy.
Finland joined To NATO last April.
Finlandia przystąpiła do NATO w ubiegłym roku.
We are taking further steps to strengthen our and our allies' defense and preparedness.
Celem naszej akcesji było wzmocnienie bezpieczeństwa oraz gotowości.
We are on the same page on this.
Tutaj razem z Polską znakomicie się zgadzamy.
We need to strengthen the capacity of the European defense industry and ramp up production of ammunition.
Potrzebujemy również silnej obronności europejskiej, a także zwiększenia produkcji amunicji.
Finland has decided to double our ammunition production. This increase in production will
Takie działania podjęliśmy również w Finlandii. O dwukrotny wzrost produkcji amunicji da całej Europie możliwość dłuższego wspierania Ukrainy, a także długofalowo pozwala nam odstraszać efektywnie Rosję.
enable Europe to continue our long-term support to Ukraine, and in longer term, it increases our deterrence against Russia's aggression. I see a lot of potential in our cooperation with Poland in the field of defense industry.
Widzę bardzo duży potencjał w naszej współpracy z Polską w obszarze przemysłu obronnego.
Regarding border security,
Bezpieczeństwo granic.
which was one of the main issues today, all land border crossing points between Finland and Russia are closed.
Jedna z głównych omawianych przez nas dzisiaj kwestii. Wszystkie punkty przejścia graniczne pomiędzy Finlandią a Rosją są cały czas zamknięte już od 15 kwietnia.
The current decision is valid until 14th April. It is necessary to keep the border closed, as there is still a high risk that Russia continues its hybrid attacks and activities.
Musimy jednak cały czas chronić nasz odcinek graniczny, ponieważ istnieje wysokie ryzyko dalszych ataków hybrydowych ze strony Rosji.
Finland has high preparedness against hybrid activities, and we develop them further.
My w tej chwili mamy wysoką gotowość na odpieranie takich ataków hybrydowych, ale uważamy, że musimy iść krok dalej i musimy być tu po prostu przygotowani, zwłaszcza że istnieje wysokie ryzyko ataku Rosji na nasze granice.
And we have to cooperate, we have to be ready that Russia will continue in our borders, and we have to cooperate with Baltic countries on this issue and also with Norway. We are now talking about regular asylum seekers, but on Polish side entry.
Mówiliśmy również o pakcie migracji i azylu i o tych, którzy przybywają do Europy, składając wnioski o azyl.
It is clear that we need EU-level tools to prevent and to tackle a situation where an external actor is using third country nationals as a hybrid tool against us.
Europa musi posiadać narzędzia do tego, by walczyć z sytuacjami, w których dochodzi do wykorzystania obywateli państw trzecich przez nieprzyjazne nam kraje do walki z nami.
Here we are also in very much in same page with Poland.
Dotyczy to i Finlandii, i Polski.
You mentioned civil protection, and we are very much ready to cooperate with you, to help you.
Wspomniał pan, panie premierze, o obronie cywilnej. Jesteśmy w pełni gotowi do podjęcia współpracy z Polską.
We have in Finland very strong comprehensive security model in whole society.
Mamy model obrony cywilnej, która rozciąga się na całe społeczeństwo.
And this is very good way how to protect our people. We are very well prepared in Finland.
Wypracowaliśmy taki model całościowy, który chroni nas wszystkich. Wiemy, jak to robić, jesteśmy do tego dobrze przygotowani.
Finally, on rule of law.
Jeszcze kwestia praworządności.
Promoting rule of law has been a long-term objective for Finland.
Upowszechnianie praworządności od dawna jest celem Finlandii, jest wpisana w każde nasze działanie.
Rule of law is the basis for everything we do. We need rule of law for maintaining the mutual trust between the member states.
Pozwala na budowanie wzajemnego zaufania między państwami członkowskimi Unii Europejskiej, a także wzmacnia funkcjonowanie rynku wewnętrznego Europy.
Mutual trust is essential to the functioning of the European EU's internal market. Therefore, I'm very pleased to see that our valued EU partner is working with determination to tackle concerns related to rule of law.
Dlatego cieszy nas, że nasz ceniony partner pracuje z instytucjami europejskimi w zakresie wszelkich zagadnień związanych właśnie z praworządnością.
I warmly welcome these winds of change in Poland. Thank you very much.